Siemka widzowie, dzisiaj... No wiem, wiem, już jest późno. Nie miałem czasu tego zrobić, więc... No ale, no sorry, że w czwartek nie było tego filmiku, no ale dzisiaj, ale... Nie, nic nie tracę, dobrze, że będzie dzisiaj, więc dzisiaj znowu patrzę, paczuszki ze Stumbla, potem będą z Fortnite'a, ale... Dobrze, zacznijmy sobie od numerku trzy. Chyba małe. Zdolność nowa. Mam, dostałem nową zdolność. Nowa zdolność i to jeszcze legendarna. Legendarna. Na, na. Ale to sąsiad puka. Sąsiad pukał. Znaczy... Podłogę pukał. Nieważne. Yy, to jest otwarte. Numer trzy otwarte. Mm. Dobra. Już sobie otwieramy numerek dwa. No wiem, że takie brzydkie, ale jest dwudziesta. Się nie chce. Jeszcze dzisiaj muszę. No to tam. A, zapomniałem wam powiedzieć. Wbiłem czempiona na rankedach. To chyba... A to dwójka. I numerek cztery. Już na dzisiaj ostatni. Już na szczęście, bo kończę ten odcinek, kładę się na podłogę i śpię. No. Stumble Guys. I co będzie? Zmieści się? Zmieści. No. I już niedługo będą yy, właśnie tu jest.
Halloween dwa tysiące dwudziesty czwarty, Święta dwa tysiące dwudziesty czwarty, Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwadzieścia pięć, Wielkanoc i Halloween i Święta i Nowy Rok, Wielkanoc, Halloween, Święta i Nowy Rok. No właśnie, więc na, na dziś będę kończył, więc pa!